A jak jest z kolorem zęba po leczeniu kanałowym? Jak to wygląda?
Generalnie zęby po leczeniu kanałowym w obecnych czasach, kiedy stosujemy nowoczesne sposoby leczenia kanałowego, przebarwiają się coraz rzadziej i coraz później. Po takim leczeniu następuje to przebarwienie. Natomiast często mamy do czynienia z przebarwieniem zębów kiedyś wcześniej leczonych kanałowo. Następuje to albo na skutek używanych wcześniej materiałów do wypełnienia kanałów korzeniowych, albo na skutek niedostatecznego opracowania komory zęba, czyli takiej struktury, która występuje w koronie zęba i tam właśnie znajdują się resztki krwi, resztki nerwów, które przebarwiają w konsekwencji taki ząb.